Lotniskowiec Odkrycie. Rozdział 1, część druga. Status? Jesteśmy oddaleni od tej planety o 2 miliony kilometrów. Jakieś oznaki aktywności orbitalnej? Brak satelitów, brak jakichkolwiek statków kosmicznych, stacji i tym podobnym. Nic. Jak to nic? No po prostu nic. No to jeżeli nic, to skąd był sygnał? Możliwe nadajniki na powierzchni. Jest to możliwe, może mają jakieś radio. Przecież pan sam w to nie wierzy. Ale ten przekaz ostatni, który dostaliśmy przedwczoraj. DJ Pon 3. Skoro jest DJ, to jest jakaś rozgłośnia radiowa. Co pan sugeruje? Może nie mają satelitów, ale mają rozgłośnię radiową. Wysłaliśmy komunikat, potem otrzymaliśmy od jakiejś monarchii planetarnej. Księżniczki Celestie i Luny, czy jak one tam się zwą. Nie wiem, dowiemy się wszystkiego, jak dolecimy. Panie Ćmok, jak tam skany dalekiego zasięgu? Brak zagrożeń w naszej okolicy. To przynajmniej dobre rzeczy. Coś jeszcze? No nie wiem, jakieś meteoryty, aktywności gwiazdowe, coś takiego. Na chwilę obecną mam za mało czasu, żeby zweryfikować tego typu informacje. Dobre i to. Ach. Jak tam łączność z kwaterą floty? Brak. Jesteśmy oddaleni zbyt bardzo od szczeliny w kontinuum, dlatego. Jeszcze lepiej. Ostatni sygnał dostaliśmy od nich wczoraj. Wiemy, komunikował się pan z admirałem. Tak, i właśnie to jest problem. Od tamtej pory brak sygnałów. Jak brak sygnałów? Po prostu jesteśmy chyba od tej szczeliny oddaleni zbyt bardzo. Jest to możliwe logicznie. Same problemy, jakby było ich za mało. Miałem myśl jedną, wiecie co? Przeprowadźcie skany zasięgu dalekiego, czy urządzenia elektryczne występują na samej planecie. Kapitanie, ale wie pan, że to zajmie trochę wykonać. Nieważne ile to zajmie, będziemy wiedzieli, z czym mamy przynajmniej do czynienia. Tak jest. Wcisnął guzik interkomu. Maszynownia, jak tam status?
Główny inżynier się odezwał. Na razie wszystko w porządku. Wszystko jest w dobrym stanie, pracuje. Zapas kryształów w normie. Może się, jeśli uda, pozyskamy coś na miejscu. Nagle odezwał się Ćmok. Kapitanie, jakiś rozbłysk energii z księżyca obok planety. Emisja, jaka to jest? Trudno określić, dziwny rodzaj. <clears throat> Bomba atomowa? Nie, wątpię w to. Nawet nie mają technologii kosmicznej. Mogą mieć wyrzutnie, bałwanie. O tym nie pomyślę. Jaki rodzaj, jakie emisje, jakie neutrina, czy co to tam było? Trudno to określić. Może trochę jaśniej. Mówię, trudno to określić, bo takiej formy energii my nie znamy. Jak nie znamy? No nie znamy. Panie kapitanie, pierwszy raz widzę taką emisję w różnych zakresach. My znamy... Panie kapitanie, my znamy od podczerwieni do dalekiego nadfioletu, a tu oba te zakresy jakby w każdą stronę rozciągnąć o 100 lat jeszcze. Czyli co? Jeszcze szersze spektrum? Właśnie to panu chcę powiedzieć. To co to było? Też bym chciał wiedzieć. Panie Ćmok, nie obchodzi mnie, ile to panu zajmie, ma pan znaleźć rozwiązanie tej sytuacji. Tak jest, kapitanie, ku chwale ojczyzny. I vice versa. Główny inżynier. Tak, kapitanie, zgłaszam się. Przegląd napędu i... Poczekaj. Przegląd napędu, cewek, przegląd pobieżny reaktora, bo wiemy, że działa bez zarzutu, ale wykonać przegląd wszystkiego. Tak na wszelki wypadek, bo jeżeli będziemy postawieni w sytuację bojową, żeby okręt był skalibrowany jak zegarek. Tak jest, sir. Bez odbioru. Co pan sugeruje? Nic nie sugeruję, ale mam dziwne przeczucia, że to będzie nam potrzebne. Arsenał! Wywołał na interkomie. Tak? Przygotować każdy rodzaj broni. Do czego? Będziemy toczyć wojnę? Nie, ale chcę mieć to pod... Wiem, rozumiem, co pan chce powiedzieć. Chce pan mieć na nie... Tak. Na niespodziewaną okazję chcę mieć wszystko Gotowe do odpalenia ewentualnie. Rozumiem, już się bierzemy. Ćmok odwrócił się do kapitana Pioruna i zapytał się. Co pan próbuje powiedzieć? Grozi nam wojna? Nie, ale nie wiemy, z czym mamy się mierzyć. Możliwe, że tam, wskazał na planetę, którą było widać na wyświetlaczu na mostku. Może się kryć coś, co może nam zagrażać. Jesteśmy tu sami, nie ma wsparcia. No w sumie to racja jest. Czym pan to rozwali, jeżeli coś tam jest tak groźnego, że my nie mamy nawet broni na to? Co, będziemy zapałkami to walić? W sumie jest jakaś racja. Dlatego mówię panu, żeby pan prowadził badania, ile będzie trzeba. Nieważne, ile to panu zajmie. Ja jestem cierpliwy. Proszę tylko o dokładne dane i weryfikację tego, co mamy. Tak jest. Sternik, tak? Geostacjonarna. Wolę trzymać okręt tak uzbrojony po zęby daleko od tego, co tam jest. Tak jest, wykonuję. Przestawiam instrumenty nawigacyjne. Żebym tylko się mylił. Sir? Tfu, znaczy kapitanie, to jest Ćmok. Kolejna emisja energii, tym razem z planety. Potężna. Poczekaj, wzrost energii. Równokrotny użyciu 10 głowic atomowych? Co oni tam mają? Masery? Nie wiem, co oni tam mają, ale energia błysnęła niesamowicie. Matko. Niech my tam tylko dolecimy. Już niewiele zostało. Możemy zrobić zbliżenie? Tak. Przybliż to maksymalnie jak się da. Jeden duży kontynent po jednej stronie planety i drugi po drugiej. Tektonika? Częściowo zachowana. Czyli kurde, coś się stanęło tam nie w tą stronę, co trzeba. Co możemy zasugerować? Raczej nic. Jesteśmy tu sami. Prześlij dane. Tak? Prześlij dane, wszystkie, które zgromadziliśmy do tej pory, do sondy bezzałogowej. Wystrzel ją w szczelinę. Nakaż jej bezzwłocznie dotrzeć na ziemię do kwatery floty. Tak jest. Jakiś komentarz od pana? Gdybyśmy nie wrócili w ciągu roku, niech przyślą wsparcie. Tak jest, wykonuję. Statek poleciał.
Obym się tylko nie mylił. Co pan sugeruje? Możliwe, że będziemy mieli do czynienia z formą życia, która posiada jakieś ponadnaturalne właściwości. Magia? Lepiej, żeby nie. W naszym świecie czegoś takiego nie ma. I tu jest problem. W naszym świecie nie ma, ale tu jest. My jesteśmy tutaj obcy. My jesteśmy tutaj obcym gatunkiem, tworem, czy jakby to nazwać. I my nie wiemy, co tu się odwala. Weź pod uwagę, że to jest inna czasoprzestrzeń, inne kontinuum. Dobrze, że prawa fizyki tu są w miarę spójne, bo dopiero byśmy mieli karuzelę. I udał się na spoczynek. Koniec.